Halo, halo, dzień dobry Państwu, cześć, no ja z tej strony witam Was i zapraszam na kolejny odcinek z serii najlepszych modów do Medievala drugiego. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować coś ciekawego, mianowicie The Third Age cztery zero, czyli nieoficjalną kontynuację najsłynniejszego moda do Medievala, czyli wiadomo trzeciej ery. Konkretnie jest to już wersja cztery kropka pięć kropka jeden, no i nieustannie jest rozwijana na tyle często, że ostatni update był chyba trzydziestego pierwszego października. No więc tak, ta modyfikacja, jak miałbym ją, jak miałbym ją tak w skrócie opisać, jest czymś pomiędzy Divide and Conquer a Mosem, ewentualnie zwykłą trzecią erą. Ma masę zmian, masę nowości. Z tych ważniejszych to jest nowa frakcja, czyli krasnoludy ze wschodu, z, z gór Orokarni, Orocarni, nie wiem do końca jak się wymawia, sorry z góry, ale nie mogłem na necie znaleźć informacji. Są nowe customowe osady, z czego Dol Guldur jest mega ciekawa, jaką wam też zaprezentuję. Mamy nowe jednostki i postacie, nowy mega ciekawy system ruin. W ogóle może przejdźmy już do prezentacji, bo minusem generalnie jest ilość frakcji. Jest ich dosyć mało, nie ma takich państw jak Dunland, klany Enedwaith, nie ma podziału na elfy generalnie z Mrocznej Puszczy oraz z Lorien, jest to jedna frakcja, ale i tak, i tak uważam tą modyfikację za ciekawą alternatywę na ten moment, jak dla mnie niedorównują-, niedorównującą Divide and Conquer. Myślę, że nie ma moda i nigdy nie będzie, który będzie tamtej modyfikacji dorównywał, bo tam jest masa naprawdę doświadczonych moderów, którzy robią to w sposób bardzo rewelacyjny. W każdym razie mamy tak, Gondor, mamy Rohan, z jakiego już kampanię taką długą rozegrałem, mamy Dale, mamy ludzi z Eriadoru, którzy później mogą się zmienić w Arnor, bo jest normalnie taka mechanika, przez to też mają nową ikonę. Mamy krasnoludy i mamy Crasha na dzień dobry. <laughs> No właśnie, a propos crashowania, muszę przyznać, że zdarza się modyfikacje wykrzaczyć. Średnio jak na streamie grałem po cztery godziny, to tak z reguły raz na godzinę, raz na dwie godziny, no musiało nas do pulpitu wywalić, ale na szczęście po wczytaniu jest wszystko ok, nie są to crashe psujące save'a, a jedynie takie jednorazowe. No i co, krasnale mamy jako jedną frakcję, nie ma tutaj, z tego co wiem, chyba, nie, Krasnale z Khazad-dûm, poczekajcie, czy to były Krasnale z Khazad-dûm, bo nawet nie, nie wiem, ale wydaje mi się, że chyba nie, bo to jest jeszcze ten rok, w jakim ekspedycja nie, nie wyruszyła, nie jestem przekonany, mniejsza. Mamy Krasnale z Ereboru i z Ered Luin jako jedną frakcję, mamy właśnie z Orokarni ze wschodu, które są trochę takim designem, coś na Persach, na Easterlingach wzorowane, mam wrażenie. Mamy wysokie elfy, mamy sylwańskie elfy, jakimi rządzi pan Thranduil, mamy Mordor, mamy Isengard, mamy oczywiście gobliny z Morii, są orkowie z Gundabadu, z dosyć ciekawym własnym rosterem jednostek, do tego oczywiście Harad, no i Run Easterlingowie. No i tak, co wam muszę powiedzieć, to to, że masa błędów z dawnej trzeciej ery została poprawiona oraz z podstawowego Medievala. Co do jednostek, to większość frakcji ma jednostki i karty jednostek z Divide and Conquer. W ogóle przejdźmy sobie do kampanii, to wam pokażę co i jak. Na przykład, na, na przykładzie właśnie tych krasnali z Orokarni.
Okej, niech będzie. Masa frakcji, w sumie większość ma oddziały z Daka, ale niektóre mają własne. Co jest ciekawe, to załóżmy Isengard ma oddziały piechoty z tymi bombami, które wysadziły w Isengardzie, wiadomo, te, te kanały, co nie, ten, ten most. No i co, informacje na dzień dobry na temat zarządzania osadami i tak dalej. Jest system tego, podobnie jak w Daku, że odblokowują nam się z czasem nowe budynki, tyle że nie są to budynki tylko militarne, tym samym jednostki, a też gospodarcze. No i kolejne mamy w trzydziestej turze, później w turze chyba sześćdziesiątej pierwszej, no i na sam koniec w turze dziewięćdziesiątej. To po prostu nam się kolejne tiery wszystkich budynków odblokowują. Załóżmy przy tej turze trzydziestej mamy drugi tier farm, drugi tier koszar, no i analogicznie też jednostki. Coś ciekawe to mechanika ruin. Od teraz możemy znaleźć, spotkać takie ruiny. Wam zaraz odkryję mapę i pokażę, jak to wygląda. Jakie są chronione przez przeróżnych bandytów, z czego niektórzy bandyci naprawdę są potężni. No i oni się bodajże w drugiej turze dopiero pojawiają jako skrypt. Na razie ich jeszcze nie ma. No właśnie, więc skończmy sobie turę, żebyście zobaczyli wszystko co i jak. No i oczywiście muzyka z filmu teraz leci podczas kończenia tury. Ta muza, jaką obecnie słyszycie, nie jest muzą z moda, bo muza z moda wiadomo jest z Władcy Pierścieni. Też słyszałem utwory z takich modów jak Rise of Mordor. E, niestety, no wiadomo, to są prawa autorskie, musiałem muzę włączyć, za to leci wam w tle soundtrack z Bitwy o Śródziemie. Jest też dawny system Palantirów, bardzo fajny, szkoda, że go nie ma w Daku, ale no w sumie nie jest on jakiś mega, mega istotny. No i tak, mapa jest taka, zobaczcie, z tymi ruinami jest tyle ciekawie, że raz chronią je bandyci dosyć słabi, a raz są to naprawdę elitarne oddziały. Na przykład na terenie Rohanu możemy często spotkać, tylko tu jeszcze nie widzę, to chyba trzeba kilka tur odczekać, aż się skrypty załączą, ewentualnie ci bandyci po czasie mogą się dopiero zrespić lub też się respią, jeśli jesteśmy w okolicy. Niemniej w, ka- w każdym razie czasem takiego cave'u bronią trolle i to są trolle powiedzmy po dwadzieścia sztuk liczebności i też trolle, które mają broń miotaną, mogą normalnie rzucać kamieniami. Generalnie te duże takie postacie jak bestie Mordoru, czyli te coś ala, wiecie, nosorożce i tak dalej, oni wszyscy mają broń dystansową, nawet enty mogą rzucać kamieniami z ziemi. Bardzo, bardzo ciekawe. Co dalej to kwestia planów na przyszłość. Mod ma dosyć dużo planów, między innymi z tych takich ważniejszych to nowe animacje i to w bitwie i generalnie dla jednostek, dla machin oblężniczych, też są nowe w planie modele i animacje dla Balroga, dla skrzydlatych bestii, czyli tych takich pseudosmoków, na których Nazgule latały, wielkich orłów i jakiegoś smoka. Nie wiem, o co tu chodzi, może chodzi o pana Smauga, który już w tym okresie raczej chyba istnieć nie powinien. O, i tu macie właśnie przykład, zobaczcie, tych ruin. To jest nowa frakcja bandytów, to nie jest jedna frakcja, oni są inni, są zbagowani, bo też nie ma pokazanej ich ikony, zobaczcie, jest to puste. No i po prostu jak ich pokonacie, no to wówczas macie nagrodę. Ale po jakimś czasie, jeśli nie będziecie w tych ruinach, to oni się znowu zespałnią. Jednak jest to o tyle fajne, bo dalej macie możliwość zyskania no tego skarbu, prawda, splądrowania tego wszystkiego. Rozegrałem tą kampanię Rohanem jakoś ponad sto tur, no i wam powiem, że co do tempa ogólnie rozgrywki, to jest ono ciekawe. Na jednostki aż tak długo jak w Daku się nie czeka, bardziej bym to porówna, porównał właśnie do Mosa, więc średnio jakoś kilka tur po prostu na oddział e, takich nawet fajnych toporników. Nie musimy czekać z dwadzieścia trzydzieści tur na oddział elitarny, jest to trochę uproszczone, lecz podobnie jak w Daku da się zauważyć na bardzo trudnym spam armii. Za przykład posłużę się sytuacją, kiedy Isengard miał jedynie te trzy osady, czyli Limelight, Limelight Fort, Wold oraz Tirith Rivershore. No i to było, w ogóle co ciekawe to, aha, no wiadomo, komputer tutaj skryptem kolonizuje, ale normalnie to wy tej osady jak gracie Rohanem nie macie, na dzień dobry jest ona zbuntowana. No i z tych trzech osad, jakoś w okolicy setnej tury, Isengard był w stanie wystawić no z pięć takich nawet dobrych armii, dlatego mm, trzeba mieć to na uwadze, bo może komputer zaspamić, ale też brakuje troszkę komunikatów w kampanii, nie ma jakichś eventów, jest tego dosyć mało. Dla osób, które lubią to czytać, no to jest to na pewno minus, ale dla osób, które po prostu lubią sobie grać i tyle, no to jest tak naprawdę neutralna sprawa. Dobra, przejdźmy sobie teraz do prezentacji mapy Dol Guldur, jaka naprawdę jest super zrobiona. Dużo uważam, że ciekawiej niż w Daku. Nie jest to taka mapa, to wiecie, typowo chamska, że mamy jakąś tam bramę, jak to wygląda, w której możemy ustawić jednostkę, no i zasypać wroga strzałami, bo wiem, że w Daku normalnie też da się zdobyć mury. Tutaj Dol Guldur wygląda inaczej. Co ciekawe, tą osadę zdobywam Theodenem, bo Nazgul ma pierścień, no i ten pierścień później dostarczyłem pod sam Barad-dûr, ale zanim to zrobiłem, należało jeszcze udać się do Imladris, by Biała Rada wydała mi na to zgodę i ogólnie, żeby decyzja została podjęta. Też jest ciekawe to, że jak macie pierścień, to czasem losowo może się pojawić event, że Smigol wam go zabrał, no i pierścień tracicie. A więc Dol Guldur wygląda w ten sposób, jak takie prawdziwe ruiny, zobaczcie. Jedyna droga to jest most, który jest dosyć dobrze chroniony, no i dosyć łatwo można zdobyć tę osadę, bo tutaj zobaczcie, jest fajna wnęka, przez którą strzelcy mogą masakrować jednostki, jakie są na placu. I naprawdę ci strzelcy rohańscy, wierzcie mi na słowo, zrobią tutaj totalną, ale to totalną sieczkę. No dobra, przejdźmy do prezentacji jednostek. Uwaga, uwaga, Noyan z przyszłości z tej strony. Zapomniałem wam pokazać mapy, no więc teraz to dogrywam. No i tak, mamy tutaj północny zachód Śródziemia, proszę bardzo. Niektóre grafiki osad są bardzo fajnie zrobione, zobaczcie. Szczególnie ta północ, te ruiny, ewentualnie Gundabad też jest świetnie przedstawiony. Co jest ważne, to pozostały dalej oryginalnie z trzeciej ery intra frakcji. Także każda frakcja, a jak nie każda, to większość ma swoje własne intro, jakie są również udźwiękowione. No wiadomo, z użyciem muzyki z filmów. Góry. Góry mi się nie podobają, uważam, że tak wyglądają dosyć średnio. Mamy ten wschód Orokarni. Mapa. Co do mapy, to mapa jest, nie wiem, w sumie to w Mosie jest inna, to tutaj jeszcze chyba Khazad-dûm zdaje się jest tak zrobione, że da się przejść pomiędzy. Tak, tutaj są te przełęcze, więc mapa jest, powiedzmy, że stara, jest to stary wariant, ale trochę inny. Na przykład zwróćcie uwagę na ten mur wokół Minas Tirith jest bardzo duży, jest taka ta mapa, no, konkretna, całkiem konkretna. Tu mamy górę przeznaczenia, Barad-dûr z okiem Saurona, proszę bardzo. Pokażmy teraz tereny bardziej Rohanu, teren, tereny Dunlandu, Eriador i tak dalej. No, wygląda to w ten oto sposób. A teraz wracamy do reszty odcinka z, z akurat z przeszłości. Ogólnie ekrany ładowania są fajne, są bardzo fajne, większe, w dużej mierze z podstawki, z oryginalnej trzeciej ery, ale ma to swój klimat. Tak a propos Daka, Divide and Conquer, to zauważyłem, że autorzy coraz więcej wrzucają na Discordzie informacje o nowościach, więc sądzę, że update pięć zero jest już bardzo bliski, na pewno bliższy niż dalszy. Też między innymi nowe menu ma się pojawić. No i jak się pojawi ten update, to też nagram odcinek z Divide and Conquer, bo co ciekawe nie ma na kanale prezentacji takiego typowego odcinka z najlepszych modów właśnie o, o Daku. No dobra, wchodzimy w kampa, wchodzimy w kasnową bitwę. Tutaj era jest raczej nieistotna. Bierzemy coś takiego. No i tak, Gondor ma na pewno jednostki z Daka, Rohan ma to samo, Dale nie jestem przekonany, oni mają na pewno jednostki z, z Daka, to jest taka mieszanka Bree i właśnie Dunedainów. Krasnale mają nowe oddziały, z czego jeden mega fajny, sami zaraz zobaczycie. Orkarni to jest zupełnie nowa frakcja. Wysokie elfy raczej miały jednostki z podstawki, te też, a jak już to kilka nowych, a w sumie wam je też pokażę, o ile będzie miejsce. Mordor nie jestem przekonany, Isengard ma kilka nowych oddziałów, Goblińce z Morii niczego nowego nie miały, Gundabad ma. No to tak, ludziska, zobaczmy najpierw, czy warto jest te elfy pokazywać. Nie, wysokich elfów nie, raczej to jest to samo. Dale, no wydaje się, że ma kilka nowych jednostek. Dobra, Krasnale to wiem, że mają nowości, Mordor raczej to samo. No i zobaczcie oddział Nazguli. Też ciekawe. No i wszystkie złe frakcje mają hordę nieumarłych. Ich jest aż siedemset pięćdziesiąt, co jest ciekawe. I wiem, że te modele jednostek, jak na przykład Enty, normalnie w bitwie działają. No to tak, zamieńmy sobie na pewno, drodzy Państwo, ten Mordor. Ja bym chciał zamiast tego pokazać Wam... A w sumie to wszystko. W sumie to... Możemy jeszcze ten Królestwo Arnoru, już odtworzone później, bo oni mogą mieć chyba nowe oddziały. Oni mają... Aha, oni mają pełny roster Dunedainów, czyli to jest właśnie fajne, że jak sobie odblokujecie, jak już staniecie się Arnorem, to macie nowe zupełnie jednostki. No ale tego wam pokazywać nie będę, bo nie ma takiej potrzeby, więc kick, cała reszta myślę, że może Raczej pozostać elfów nie chcemy i tych też nie chcemy. No dobra, no to tak, Dale, na pewno to są nowe oddziały. Widać po miniaturkach, że raczej nie robił jak, jakiś zbyt wybitny grafik, no ale nie ma co się czepiać, nie ma tragedii. Też są, zobaczcie, nowe ciekawe modele artylerii. No i krasnale, krasnale. Dobra, to jest, słuchajcie, super, naprawdę super. Też dodam, że nigdy nie grałem w oryginalną trzecią erę, grałem jedynie na Mosie, no i właśnie na Daku. Zatem jeśli coś tutaj już istniało, a ja to ponownie pokazuję, no to po prostu sorry, jednak miejmy nadzieję, że, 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 że raczej są to nowości. No dobra, piechotę niech będzie, coś takiego. No i też wiadomo, osobom, które w ogóle nie grały nigdy w żadną modyfikację o Śródziemiu, no to warto pokazać. Tu mamy krasnale z Orokarni, fajna wieżyczka, bardzo fajna. No, krasnale to jest coś naprawdę pięknego. Okej, Isengard, tutaj pokażę tylko i wyłącznie te dwa oddziały i balisty, jakie bardzo mi się podobają. W ogóle ten design grafiki dwa D artylerii super został zrobiony. No i mamy jeszcze ten Gundabad. Gundabad chyba w całości jest nowy. Na pewno nie było takich jednostek w Daku, to na, na miliard procent. Dobra, coś takiego. No i chyba wszystko już ma swoje jednostki. Musimy dorzucić kasiory, bo wiadomo, o tym standardowo zapomniałem. Dobra, łyczek wody. No i oglądamy, czas obejrzeć. Myślę, że jak autorzy rozwiną tę modyfikację, no nie wiem na jaki czas planują ją wydać w pełnej wersji, ale sądzę, że wtedy naprawdę warto będzie grać. Możliwe, że Mos pójdzie do lamusa, bo jak na razie Mos na ten moment uważam za ciekawszą alternatywę dla Daka. Wiadomo, Dak to jest, kurczę, król pośród królów. Ten mod to nie ma żadnej konkurencji, no ale uważam, że ten mod w przyszłości jak najbardziej zyska dużo więcej sławy. To tak, tu są nasze oddziały, to wam je może pokażę na takiej zasadzie, że ustawię tempo gry na razy zero kropka jeden. No więc mamy takich szermierzy, ciekawy oddział, ciekawe oddziały są te fajne hełmy z Dale, bardzo je lubię. Niektóre grafiki może wydają się kanciaste, ale nie ma tragedii, za to balisty, katapulty, no to jest piękne. Nie wiem, nie widziałem tego w żadnym modzie, wydaje mi się, że tego nie było, raczej to jest nowe. Na pewno nie ma tego w Daku i to jest na pewno na plus. Na plus Divide and Conquer śmiało może pozazdrościć czegoś takiego. Dobra, tutaj zobaczcie, mamy orków na wargach z Gundabadu. Fajne mają czaszki powbijane, zobaczcie, na kijach, na plecach. Tutaj oddział piechoty, coś takiego, tutaj pikinierzy. No Gundabad słynie wiadomo z ciężkiej, fajnej piechoty. Okej, coś takiego. Ale wszystkie te trolle to są bardzo teraz mocne stworzenia. Pamiętam tam, jak mamy Te tereny na zachód od Martwych Bagien, gdzie była ta rzeka, no to od teraz brody rzeczne są bronione przez właśnie oddziały trolli, które mają też głazy i jak chcemy przez ten bród rzeczny przejść, no to w bitwie te trolle nas <laughs> naprawdę brutalnie zasypują głazami. Mamy oddział nieopancerzonych wargów, ok, tu natomiast nie wiem, czy wszystkie jednostki się odkryły. Tak, odkryły się. Tu mamy te krasnoludy z Orokarni. Co ciekawe, do Attili, do modyfikacji The Dawnless Days, czyli stary Rise of Mordor, również taka frakcja powstaje. Fajnie, fajnie, bardzo fajnie. No, takie inne krasnale tam wyglądają jeszcze bardziej persko niż tutaj. No wiadomo, to są krasnale typowo ze wschodu. Wiem, że chyba w paśmie gór Orokarni, no to chyba stamtąd wywodzi się czterech z tych... Nie dobra, nie będę kontynuował, ale czterech chyba z siedmiu tych przywódców krasnoludzkich. Coś takiego tam było. A tutaj to wygląda jak wieża oblężnicza, <laughs> ale jest to wieża, no taka typowa bitewna. Dobra. O, mają pełny roster jednostek. Bardzo mi się ta frakcja podoba. No jedyny jej minus jest taki, że jest mocno odizolowana na wschodzie i mało co kogo może zainteresować, ale sama koncepcja naprawdę, naprawdę jest na plus. Dobra, następnie mamy, uwaga, to jest chyba Isengard. Tak, to jest Isengard, no jest ta piechota z bombami. No świetnie, świetnie, że takie coś dodali. No, brakuje, brakuje w Divide and Conquer czegoś właśnie takiego, z czego Isengard w filmie słynął. Mamy super warianty balist. Dobra. No i tutaj, uwaga, to jest chyba armia zwykłych krasnali i najbardziej mnie interesuje właśnie ta, zobaczcie, kawaleria na tych kozłach. No to, to jest wykonane zacnie. Oddziały włóczników. Największą wadą moda jest jej stabilność, naprawdę. To, to jest wada, ale to nie jest jakoś tragiczne, tylko czasem irytuje, więc zawsze po bitwach zapisujcie, zawsze zapisujcie, bo najczęściej chwilę po bitwie lubi skraszować, czy coś takiego. Piechota. No, takie brązowe oddziały, no i rydwany, rydwany też z tymi kozami. Super, super, super. Chyba już wszystko wydaje mi się, że pokazałem z jednostek, to co pokazać miałem. No i tak, co do instalacji moda, to tutaj sprawa została bardzo uproszczona. Nie ma ten mod instalatora, a jedynie pobieracie folder, z linka oczywiście w opisie. Ja wam dam link generalnie do całej strony ModDB, ale zawsze was będzie interesował w zakładce Files ten plik na samej górze, czyli najaktualniejszy. Dlatego nie będę wysyłał wam linku do wersji obecnej, tylko do ogólnie całego moda, żebyście zależnie od tego, kiedy ten film oglądacie, pobrali wersję najnowszą. No i instalacja jest o tyle prosta, bo pobieracie jeden plik, następnie go wypako-, musicie wypakować, no i wrzucacie klasycznie do folderu mods, a później pozostaje jedynie grę uruchomić. Też wiem, że autorzy tam wspomnieli przy instrukcji, że należy włączyć an-, antywirusa i generalnie ustawić ten plik exe do wyjątków, bo inaczej antywirus go z automatu kasuje. Nie wiem, czemu tak jest. Niektóre z tych, powiedzmy, dawnych modów mają taki problem, że nie do końca dobrze współgrają z antywirusami, no i niestety trzeba e, zrobić tam wyjątek, żeby wykluczyć ten plik. Wiadomo, nie ma ten mod żadnego wirusa, tylko wiele tych takich starych modów ma z tym niestety problemy. No i co, jak się podobało, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, zapraszam na Facebooka i Discorda, macie linki w opisie. Zachęcam do tego, żeby zasiąść do modyfikacji, bo naprawdę warto, jest to coś innego. No i co, trzymajcie się, na razie, hej hej!